City jest teraz w takiej formie, że Legia by tam przyjechała i by pojechała.
No, z tym bym uważał.
O nie. To było, to było, wiesz, żart, tak?
Okej, dobra, dobra.
Z tym akurat bym
Żartowałem. Eee,
Z nowym napastnikiem.
uważał. Natomiast tak, nie no, jest
nie, no. Wszystko powiedziałeś, co trzeba powiedzieć. No, ja nie mam nic więcej do dodania. Głowa widać, że tam nie, nie dojechała w tym sezonie, że tam początki były ciężkie i, i po prostu do tej pory za dużo.
głowa, nogi, kontuzje, no tak, tak.
Za dużo, ta. No Rodri, jest dla mnie szczerze, ja nie doceniałem tak bardzo Rodriego i dopiero widzę, jak go nie ma w City, to widzę, jaki to jest piłkarz i ważna osoba w tym zespole. I teraz doceniam tą złotą piłkę dla niego. Naprawdę jest, jestem e, pod dużym wrażeniem i zostałem wyprowadzony e, z błędu, nie?
Mm.
Jeżeli chodzi o jego ocenę. Także bardzo się cieszę. I e, no, za dużo zawodników tam jest, którzy już tak dużo osiągnęli, mają za dużo lat na karku i wydaje mi się, że ta presja z taką, jaką stwarza może klub i też Pep Guardiola, żeby ciągle wygrywać i się doskonalić, może powodować u nich mm, mniejszą radość z gry w piłkę.
Mm.